Teraz będę robić częściami. Niestety jak w zeszłym roku, ale pamięć mi się nie mieści. Tak musimy być. Jednak tam gdzieś grzmi, ale w sumie i tak tu lepiej widać i tak. Raz na Świętym Krzyżu grzmi, raz tam, koło dołów. Bo chmura ma dużą tutaj, ale ona jest czarna jak... No grzmi takie małe pomruki. No grzmi cały czas, ale to są takie małe pomruki. Przecież one tylko jedną sekundę trwają, ale... Ale dojdzie burza, będą większe. Bo ta burza mi się wydaje, że jeszcze chyba daleko troszeczkę jest, ale już chwyci Kunów. Już zaczyna chwycić. Tylko też zaczynam się obawiać, że może ta burza nas ominąć. Ale chyba wejdzie na nas, bo pójdzie niby na Radom, ale ta komórka ma dużą wartość, to chyba przejdzie do nas. O, jaki grzmot!